Cześć chłopaki! Dzisiaj wybrałem kilka produktów, które mogą Was naprawdę zaskoczyć. Na razie nie chcę zdradzać zbyt wiele, ale zapewniam, że będzie kilka miłych niespodzianek. Zostańcie z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer pięć. Dzięki innowacyjnej technologii wytwarzania pary pod wysokim ciśnieniem pięć i osiem dziesiątych bara i ciągłemu wytwarzaniu do dwustu gramów pary na minutę, gwarantuje ona praktycznie doskonałe rezultaty w najkrótszym możliwym czasie. Dzięki ergonomicznej konstrukcji i dbałości o szczegóły, począwszy od inteligentnej trzypozycyjnej deski do prasowania po praktyczną i lekką głowicę prasującą z precyzyjną końcówką, prasowanie stanie się dziecinnie proste. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer cztery. Pionowe centrum prasowania Rowenta IXEO niewątpliwie wyróżnia się zastosowaną w nim technologią Turbo Steam, pompą o ciśnieniu pięciu barów, dzięki której bardzo szybko i skutecznie usuniemy wszystkie zmarszczki. Połączenie wysokiej temperatury i ciśnienia pary gwarantuje całkowitą dezynfekcję i sanityzację całej odzieży. Idealny do dezynfekcji wszelkich tkanin, bez użycia środków chemicznych. Ergonomia użytkowania tego pionowego centrum prasowania jest również najważniejsza. Inteligentny stół pionowy z trzy pozycjami, pionową, pochyloną i poziomą, zapewnia niezrównany komfort i łatwość obsługi. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer trzy. Model ten posiada wśród swoich akcesoriów wyjątkowy, opatentowany system pionowego, sztywnego podparcia Steam i Press, dzięki któremu można wygodnie i łatwo prasować wszystkie ubrania jedną ręką. Bardzo duża głowica parowa z precyzyjną końcówką pozwala szybko usunąć zagniecenia, nawet z trudno dostępnych miejsc. Uchwyt parownicy ma pięć wygodnych i łatwych w użyciu ustawień, które można wybrać w zależności od rodzaju prasowanego ubrania lub tkaniny. Dzięki tym ustawieniom można prasować i konserwować wszystkie rodzaje odzieży, nawet te najdelikatniejsze. Ponadto eliminuje dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent bakterii i nieprzyjemnych zapachów z tkanin, zapewniając pełną dezynfekcję wszystkich ubrań. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer dwa. H.Koenig S T M czterdzieści pięć posiada moc pary o ciśnieniu do trzech barów, zapewniając ciągły przepływ pary w ilości trzydziestu pięciu gramów na minutę. Dzięki jego mocy ponad dwa tysiące watów będziemy w stanie wyeliminować najtrudniejsze zagniecenia we wszystkich rodzajach tkanin. Zbiornik o pojemności jednego i sześciu dziesiątych litra zapewnia nam do pięćdziesięciu minut nieprzerwanego prasowania. Można go jednak wyjąć i ponownie napełnić w dowolnym momencie prasowania. Warto również wspomnieć o zawsze przydatnej funkcji automatycznego wyłączania, zapewniającej większą oszczędność światła i wody, oraz o cyfrowym regulatorze mocy, który pozwala wybrać idealne ustawienie w zależności od wybranego ubrania.
Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer jeden. Centrum prasowania Philips EasyTouch Plus jest wyposażone w bardzo dużą głowicę parową, dzięki której możemy skuteczniej rozprowadzać parę, pokrywając większą powierzchnię tkaniny za jednym pociągnięciem. Model ten posiada pięć różnych poziomów pary, które umożliwiają prasowanie różnych rodzajów tkanin w zależności od wybranego ubrania, zapewniając jeszcze większą dbałość o odzież. Posiada również system Easy Decalk, który pomoże nam przedłużyć żywotność urządzenia dzięki funkcji odkamieniania. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie.